Hearts of Iron cztery to wspaniała gra, która nie istniałaby, gdyby nie moderzy. Ostatnio do gry został dodany D L C, który, powiedzmy szczerze, okazał się totalną klapą i jest oceniany jako najgorszy D L C do Hearts of Iron cztery. Trail of Allegiance. To D L C miało nam w teorii dodawać pięć drzewek, a okazało się, że dostaliśmy totalny krap, który jest tak naprawdę nikomu niepotrzebny i drzewka wojskowe państw są totalnie skopiowane, zostały zrobione w taki sam sposób. Paragwaj i Urugwaj mają takie same drzewko wojskowe, co jest po prostu totalnym żartem, tak samo jest z drzewkiem politycznym i przemysłowym. Jeżeli chcielibyście się dowiedzieć więcej na temat tego D L C, chcielibyście dowiedzieć się na temat mojej opinii na temat D L C K, to zapraszam was do filmu, który teraz zobaczycie w karcie. A teraz wracając do tematu filmu. Dostaliśmy ostatnio słabego D L C K, ale co dalej z Hearts of Iron cztery? Co Paradox może zrobić, by, że tak powiem, odkuć się po tym, co zrobił i, że tak powiem, nas jako społeczność w pewien sposób zadowolić? To mamy tutaj dwie opcje. Pierwszą z nich jest ta dobra, w której Paradox dodaje to, co chcemy, a drugą z nich jest gwóźdź do trumny. I to tylko od Paradoksu zależy, jaką opcję wybiorą. I jaka jest ta pierwsza opcja? Pierwsza opcja jest reworkiem Niemiec, czyli to, na co gracze bardzo długo wyczekują. Drugą opcją i strzałem w kolano, bądź wręcz gwoździem do trumny jest dodanie drzewek do Bliskiego Wschodu. Przechodząc do pierwszej opcji, do tego, czego wszyscy chcemy, czyli jak mogło wyglądać by to D L C z reworkiem Niemiec. Oprócz tego, że mielibyśmy tutaj rework Niemiec i zmianę całego drzewka, tego jak Niemcy działają, dostalibyśmy także drzewko do Austrii. No i prawdopodobnie otrzymalibyśmy możliwość odtworzenia Austro-Węgier, stworzenia państw republik alpejskich, tak jak to ma możliwość stworzenia Szwajcaria. Mielibyśmy też możliwość stworzenia jakiegoś sojuszu przeciwko Niemcom, stawieniu oporowi aneksji Niemiec, czy na przykład zażądaniu kraju sudeckiego przez Niemcy. Z drugiej strony mielibyśmy też możliwość dołączenia do aliantów, czy na przykład dołączenia do Moskwy. Kolejną możliwością byłaby też możliwość oparcia się Anschlussowi w taki sposób, że stalibyśmy się niemieckim Reichsprotektoriatem i byśmy mogli na przykład kolaborować z Niemcami, na przykład w takim sensie, że bylibyśmy ich marionetką, ale mielibyśmy realny wpływ na drugą wojnę światową i bylibyśmy takim papetem, który by pomagał Niemcom zdobyć na przykład Moskwę. Kolejnym państwem, które na pewno znajdowałoby się w tym D L C, byłaby Belgia, która klasycznie miałaby możliwość historycznego przeciwstawienia się Niemcom przy pomocy monarchii, zjednoczeniu Beneluxu, czy na przykład połączenia się w jakiś sposób pomocy monarchii z Francją, wejściu na przykład, jeżeli chodzi o drogę komunistyczną, do Kominternu, czy na przykład wejściu w sojusz z Niemcami i odtworzenia sobie tutaj państwa Leo Belgicus, tak jak był challenge z Luksemburgiem przy pomocy stworzenia tego państwa Leo Belgicus, na przykład Belgia by też mogłaby taką możliwość mieć. No i kolejnym czwartym państwem byłby oczywiście Luksemburg, też kolejne państwo, które nie ma drzewka w Europie, też mu drzewka brakuje. Też byśmy mieli tutaj możliwość dołączenia do Niemiec, odtworzenia tutaj przy pomocy monarchii, ale nie przy pomocy siły, na pewno tylko przy pomocy jakiejś aneksji, jakichś eventów, jakichś tutaj decyzji, wpływania na te państwo, żeby te państwo po prostu w jakimś czasie później zaanektować, ponieważ Luksemburg niestety nie ma możliwości konkurowania z jakimikolwiek tutaj państwami, jeżeli chodzi o siłę militarną. No i oczywiście klasyczne dołączenie też do aliantów, próby tutaj przeciwstawienia się Niemcom, czy na przykład dołączenia do Moskwy. No i ostatnim państwem, które mogłoby się znajdować, piąte w tym D L C byłaby Irlandia, czyli byłoby to już w zasadzie ostatnie państwo, które nie posiadałoby drzewka w Europie. I gdyby Paradox dodał drzewko do Irlandii, to, że tak powiem, temat Europy byłby już zakończony. Wracając do reworku Niemiec, co Niemcy mogłyby tym reworku otrzymać? Oczywiście Niemcom brakuje drzewka przemysłowego. To drzewko przemysłowe nie jest wystarczające i powinno zostać kompletnie zmienione. Niemcy wydobywały bardzo dużą ilość surowców, zwiększały to wydobycie, zwiększały także wydobycie ropy, jeżeli chodzi o zaanektowaną Austrię, aby po prostu napędzić swoje machiny wojenne, więc na pewno to drzewko przemysłowe wymagałoby na pewno reworku. Tutaj mam, wam pokazuję teraz moda Road to fifty six, który właśnie to drzewko w jakiś sposób reworkuje. Tak samo same drzewko wojskowe powinno zostać zmienione. Sam Road dodaje tutaj bardzo dużą ilość rzeczy, na przykład mamy wybór między jakością a ilością, co myślę, że sam taki wybór, zawarcie takich wyborów w drzewku dla Niemiec byłoby bardzo fajną rzeczą. Na przykład byśmy mogli wybrać pomiędzy produkcją czołgów ciężkich, czy jakością, produkcją tam jakiejś zaawansowanej konstrukcji typu Maus, a na przykład ilością, czyli na przykład produkowaniem czołgów typu Panzer cztery, czy na przykład lekkich czołgów typu Panzer dwa, Panther, czy na przykład już średnich Panther, czy tam jakichś takich konstrukcji na podstawie średniego podwozia. I byśmy dostawali na przykład bonusy z tego powodu, na przykład dostawaliśmy też bonusy do mniejszej po prostu produkcji, że te czołgi byłyby po prostu tańsze i byśmy mogli ich więcej produkować. To samo w zasadzie można by zrobić z powietrzem. Jeżeli chodzi też o flotę, też można by tutaj to zmienić, czy mielibyśmy na przykład plan dodania możliwości tutaj planu Z, czyli rozwinięcia floty dalekomorskiej, co Niemcy miały taki plan, bądź będziemy mieli możliwość produkcji ubotów, czyli tych mniejszych statków, bądź jakichś tutaj screenów, jakichś takich niszczycieli, które będą po prostu w stanie przeciwstawić się w jakikolwiek, czy jakikolwiek rywalizować z aliantami, czy po prostu im uprzykrzać życie. Jeżeli chodzi o drzewko polityczne, to w podstawce brakuje Niemcom także drzewka demokratycznego i drzewka komunistycznego. To drzewko demokratyczne jest jakoś rozwinięte, ale jest ono moim zdaniem zbyt małe. Sam Road reworkuje to drzewko, jak widzicie, ma tutaj możliwość stworzenia jakiejś tutaj Unii, pseudo-Unii Europejskiej, jakiegoś tutaj paktu stalowego, tak jak mniej więcej po drugiej wojnie światowej to wyglądało, i mamy także jakieś tutaj mniejsze drzewko komunistyczne. I tego wymagałbym, żeby właśnie Paradox w tym reworku zrobił. Tak samo można by rozwinąć także drzewko monarchistyczne, dodać tutaj trochę celów, na przykład możliwości współpracy z monarchią we Francji. Tutaj też jest to zawarte w drzewku w Roadzie i myślę, że takie rzeczy można by dodać. I jeszcze jedną rzeczą, bardzo ważną rzeczą, która mogłaby być dodana do tego D L C, byłby też rework systemu expa dla armii. Jak wiecie, w Hearts of Iron cztery bardzo ciężko jest dobić do jakiegokolwiek poziomu weterana, czy jakiegokolwiek poziomu wyszkolenia jednostki. Nie licząc oczywiście wojny w Hiszpanii, w wojnie domowej, możemy tam dobić weterana, czy na przykład ten wyższy poziom wyszkolenia zawodowców, ponieważ mamy tutaj specjalne debuffy, które zmniejszają atak jednostek w tym terenie, co sprawia, że jednostka wbija nienormalne ilości expa przez długość swojej walki. Jednak jest mod, który to naprawia. Road to pięćdziesiąt sześć R P naprawia to wszystko, reworkuje system expa i sprawia, że jednostka, która normalnie walczy, nie bierze udziału na przykład w jakichś y, śmiercionośnych szarżach, tylko normalnie walczy, jest w stanie po jakimś czasie dobić ten status weterana i sprawia, że te jednostki po jakimś czasie rzeczywiście zdobywają wyższy poziom wyszkolenia, a nie jest tak, że na przykład mamy tutaj jednostkę piechoty, którą możemy przyjechać Holandię, cały Benelux, Polskę, Francję, a ona dalej ma status zwykły, zwykłego żołnierza, który po prostu nie ma żadnego poziomu wyszkolenia, a w dodatku jeżeli zaatakujemy jedną prowincję, powiedzmy w Związku Radzieckim, to ta jednostka od razu z poziomu regularnego zmniejszy swój poziom wyszkolenia na poziom rezerwisty, co jest totalnym według mnie absurdem, więc ten rework expa bardzo mocno grze by się przydał. Poza tym Niemcy mogliby też otrzymać specjalne jednostki S S, które byłyby wyjątkowe dla Niemiec. To by bardzo weszło też w logikę drugiej wojny światowej, w to jak Niemcy przywiązywali wagę do jednostek specjalnych.
W tym miejscu mamy tutaj shock trupy. Nie jest to może specjalna jednostka, która jest dostępna tylko i wyłącznie dla Niemiec w grze na Road to pięćdziesiąt sześć, jednak można to uznać jako jednostkę specjalną i myślę, że taka jednostka mogłaby występować w grze, tylko byłaby unikalna dla Niemiec. Tak samo Rosjanie posiadaliby swoje jednostki gwardii, które wymagałyby większej ilości wyposażenia, za to odznaczałyby się większymi statystykami i byłyby rzeczywiście takimi jednostkami elitarnymi. I można by też zrobić przy bo mamy teraz drzewka jednostek specjalnych i myślę, że takie drzewko jednostek specjalnych mogłoby się tutaj znajdować, ponieważ Road dodaje też, bo mamy tutaj shock trupy dla Road to pięćdziesiąt sześć i oni też dostają własne drzewko wojskowe, swoje własne drzewko jako siły specjalne w grze, które dodaje im też przeróżne bonusy, więc ta, że tak powiem, możliwość rekrutacji dywizji S S, które właśnie historycznie były bardzo, że tak powiem, odznaczające się w historii dla Niemiec, byłyby bardzo ważną i bardzo fajną rzeczą. Teraz przejdźmy do tej drugiej opcji, czyli do strzału w kolano, który mógłby sobie w zasadzie zrobić paradoks. Mamy tutaj, jak widzicie, państwa Bliskiego Wschodu i jedyną możliwością w zasadzie, którą bym widział tutaj, jeżeli chodzi o drzewka dla tych państw, to jest tutaj drzewko dla Iranu i możliwość rozwinięcia na przykład e, Persji, czy próby odtworzenia Imperium Perskiego. I drugą opcją mogło być tutaj stworzenie przy pomocy Iraku jakiegoś sojuszu przeciwko państwom, które są wokół ochrony tutaj państw Bliskiego Wschodu, ochrony ropy i paliwa, które po prostu wydobywają te państwa, ponieważ alianci tutaj historycznie i inne państwa, które tutaj się znajdowały w tym regionie, regionie miały, które znajdowały się w tym regionie, miały bardzo chrapkę na te zasoby, które posiadają te państwa. I jeżeli prawdopodobnie Paradox zrobiłby takie drzewka, zostałyby one dodane, zostałoby tutaj to wszystko uzupełnione, te państwa Bliskiego Wschodu, to myślę, że mielibyśmy tutaj powtórkę z ostatniego D L C K, czyli otrzymalibyśmy totalnie niepotrzebny region świata, który nie bierze udziału w drugiej wojnie światowej, nie jest w ogóle potrzebny w zasadzie na podstawie gry, ale by był i w zasadzie każdy, okazałoby się, że każdy zagrałby może jeden, dwa razy tym państwem Hearts of Iron cztery, zobaczyłby, o co tutaj chodzi, a później nigdy więcej nie chciałby w tym państwie zagrać, ponieważ byłaby to po prostu nudna gra. Ja szczerze mówiąc, grając, jeżeli na tym nowym D L C-ku, to zagrałem w zasadzie po jednym razie każdym z tych państw i w zasadzie nie zamierzam więcej wracać do tego regionu świata, ponieważ gra tymi państwami jest po prostu nudna. Można jeden raz sobie zrobić Imperium Ameryki Południowej, ale poza tym, że każde państwo z tych trzech państw posiada ten sam cel, może zrobić to tak samo, takim samym, zachowując się w taki sam sposób, tak samo podbijając wszystkie państwa Ameryki Południowej, to jest to po prostu nudne i myślę, że tak samo to by wyglądało, jeżeli chodzi o D L C, które byłoby do Bliskiego Wschodu. A jeżeli chodzi też o Paragwaj i Urugwaj, to prawdopodobnie patrząc na to, co z tego wyszło, to myślę, że taki sam krab dostalibyśmy też na tych państwach typu Jemen, Oman, które tutaj są mało, jeszcze bardzo mniej znaczące i też one by dostały takie krapowate drzewka jak Paragwaj i Urugwaj, które sprawiają, że w zasadzie to państwo jest niegrywalne, ponieważ w zasadzie ono nie posiada żadnego drzewka. Jeżeli patrzymy jednak na Urugwaj, to jak widzicie, jest tutaj drzewko z Roda, które jest większe, ładniejsze, jest robione lepiej przez moderów, przynajmniej nie jest takie same jak na Paragwaju. No i to było na tyle w tym filmie. Co sądzicie o tym, co może zostać dodane do Hearts of Iron cztery? Czy chcielibyście jednak, żeby był ten rework Niemiec? Czy podzielacie moją opinię na ten temat? Czy jednak wolelibyście jednak ten rework Bliskiego Wschodu? Dziękuję wam za oglądanie. Zapraszam was do komentowania, zostawienia lajka, suba i widzimy się w kolejnym materiale. Cześć!